Wskakuję pod prysznic w pełnym makijażu, więc zostawcie obserwację, żeby nie przegapić tego filmiku. Najpierw przetestujemy sobie na ręce w ogóle ten nowy eyeliner, znaczy nie wiem czy nowy, dla mnie nowy od Eveline, tak się on nazywa i on ma być wodoodporny. Najpierw sobie zrobimy kreski na dłoni i zrobimy test na dłoni, a jak będzie się trzymać, lecimy pod prysznic. Więc najpierw pierwsza kreska, powiedzmy, że kreska, pierwszy zygzak i drugi zygzak. Dam temu przeschnąć, zrobimy test trwałości i dobra, lecimy. No tak jak się spodziewałam, Eveline ma mega, mega, mega trwałe i nie wycierają się te eyelinery od nich, więc to mnie nie dziwi, więc lecimy pod prysznic, ale z ręką. Tak szybko mi z mokrego podkoszulka nie będę. Trzeba zalejkować, zapracować.
Jest moja ręka, jest moja wanna, no więc wrzucimy tę rękę pod wodę. Tu jest woda, widzicie bardzo dokładnie. Kurde, mocno to tutaj, powiem wam, uderza. No i nic, zobaczcie, siedzi. Jeszcze więcej. Dalej siedzi, nic się nie rozmywa.
Zobaczcie, ręka jest jeszcze mokra, więc tu jest jeszcze mokre i nawet jak sobie potrę, to się nie zmywa. Więc Ewelina Kosmetyczna Szapoba, gratuluję eyelinera. No i wskakujemy do wanny.